W końcu dotarliśmy do dźwięków, których wymowa przeważnie sprawia ludziom sporo kłopotów. Są to dźwięki th oraz th. Dzisiaj skupimy się na dźwięku th. Zapraszam. Dźwięk th występuje w takich słowach jak this, that, mother, brother, they, czy w rodzajniku określonym the. Jest to dźwięk specyficzny dla języka angielskiego. Nie ma jego odpowiednika w języku polskim. W moim pierwszym dźwięcznym czwartku tłumaczyłam, że gdy wszystko jest dla nas obce, obce słówko, obca pisownia, obca wymowa, to chcemy to sobie jakoś oswoić. I dlatego Polacy, ale nie tylko, zastępują ten dźwięk the polskim dźwiękiem d. I w praktyce wygląda to tak. Mamy dis zamiast this, dat zamiast that, mader zamiast mother, brader zamiast brother, day zamiast they. Oraz jeżeli chodzi o rodzajnik określony, zamiast wypowiadać the, słyszymy de. To teraz zobaczmy, czy mogę Ci pomóc oswoić i przyswoić ten dźwięk choć trochę. Zacznijmy od buzi, języka i zębów. Ten dźwięk powstaje, gdy koniuszek języka dotyka górnych zębów. Bierzemy wdech, język dotyka górnych zębów i przy wydechu powietrze nie przepływa swobodnie między językiem a górnymi zębami, tylko to jest tak, jakby język chciał zatrzymać ten przepływ powietrza. I powstaje opór i tarcie. Jeżeli utrzymasz ten dźwięk przez dłuższą chwilę, to najprawdopodobniej będzie cię swędzieć koniuszek języka. Jeszcze raz. Jak jakaś mucha. To teraz przyjrzyjmy się temu dźwiękowi w strefie komfortu. Bo po co wychodzić poza strefę komfortu, skoro to samo można osiągnąć w ciepełku własnego języka? Ojczystego i nie tylko. Skoro popularnym odpowiednikiem, polskim odpowiednikiem tego dźwięku jest dźwięk d, to weźmy polskie słowa z tym dźwiękiem i zastąpmy w nich dźwięk d angielskim dźwiękiem th.
Pozwoli Ci to poczuć różnicę między tymi dwoma dźwiękami oraz na czym polega różnica w wymowie tych dwóch dźwięków. Język i zęby gotowe? Dobry, dobry, dobry. Dodawać, dodawać, dodawać. Dłuto, złoto, złoto. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. I pewnie zauważyłeś, że wymowa angielskiego dźwięku the zabiera więcej czasu niż wymowa polskiego dźwięku d. Dlatego nie ma pośpiechu, nie spieszymy się. Relax. I jeszcze raz, oddychaj. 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 Dębowe dechy. Dębowe dechy. Dębowe dechy. I teraz całe zdanie. Droga do domu jest długa. Droga do domu jest długa. Droga do domu jest długa. Widzisz, jak świetnie ci idzie wymowa tego angielskiego dźwięku? Tylko pewnie tego nie pamiętasz. Odłóżmy kieliszek, by w pełni i świadomie uczestniczyć w wymowie tego angielskiego dźwięku. Dawaj, jedziemy dalej. Dawaj, jedziemy dalej. Ale tym razem z angielskimi słówkami i zdaniami. Wróćmy do angielskich słówek z początku nagrania i zobaczmy, jak ich wymowa teraz Ci pójdzie, gdy wiesz już, że język dotyka górnych zębów i przy wydechu nie przepuszczamy swobodnie powietrza, tylko jest opór. The. I mamy this, this, that, that, mother, mother, Brother, brother, they, they. I rodzajnik określony the, jeżeli jest to słaba wymowa, the lub the, jeżeli jest to mocna wymowa, the. I w zdaniach either is good, czyli obydwa są dobre. Either is good. Either lub inna wymowa, równie poprawna, either. Either is good. Either, either. Kolejne zdanie. Neither fits me. Żadne z tych dwóch, na przykład płaszczy, na mnie nie pasuje, nie mieszczę się w nich, nie mieszczę się w nie. Neither lub neither is good. Neither is good. Neither is good. A teraz zdanie z aż czterema dźwiękami the. Their brother went with them. Ich brat poszedł z nimi. Their brother went with them. The, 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 the. I ostatnie słówko i zdanie z tym słówkiem na dzisiaj to breathe, czyli oddychać. Breathe. Breathe in deeply and breathe out slowly. Czyli weź głęboki wdech oraz powolny wydech. Breathe in deeply and breathe out slowly. Zauważ, że angielski, w tym zdaniu angielski czasownik breathe na język polski tłumaczymy rzeczownikiem wdech i wydech. Bo w tłumaczeniu chodzi o to, żeby to brzmiało naturalnie. Breathe in deeply, then breathe out slowly. I jeszcze raz, wszyscy razem na koniec. Breathe in deeply, breathe out slowly, and say, my English gets better and better every day. My English gets better and better every day.